Okej, cześć, siemano, jestem Volton i witam dzisiaj w kolejnym odcineczku na moim kanale. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, dziękuję. A my już dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku. Zauważyłem w tamtym odcinku, że yy, źle mi się nagrał głos, źle mi się nagrał mikrofon, więc yy, nie włączyłem swojego yy, dobrego mikrofonu, więc yy, mam nadzieję, że teraz już wszystko jest ok. Więc y, tutaj teraz też mi już widać myszkę, jest teraz podświetlona, jak widzicie, co jest y, trochę, myślę, bardziej y, lepsze do śledzenia, co, co tak naprawdę robię tutaj myszką. I y, zobaczmy, jakie mamy relacje tutaj. Wielka Brytania i Rosja nas bardzo lubią. Rosja nas bardzo lubi, a Wielka Brytania nas też bardzo lubi. I ja myślę, że moglibyśmy im już zaproponować sojusz, a im możemy zaproponować sojusz? Jeszcze nie. Może zrobimy taki mały tutaj. Ok, zobaczymy, co oni sądzą na temat Wielkiej Brytanii i to będzie trochę trwało. Tak więc um, te wszystkie odcinki nagrywam tak na, na szybko, ponieważ yy, chciałem coś mieć znowu na YouTubie, ale nie chciałbym, żeby... Znaczy nie chciałbym, żeby mi to tak dużo czasu zajmowało, ponieważ mam trochę inne rzeczy jeszcze do roboty. Hm. Wielka Brytania zbytnio nie lubi Rosji, więc będą się musieli do siebie przekonać. Okej, tak więc jeszcze poprawimy z nimi relacje i robimy na następną turę. Może sojusz? I teraz nagle już nie ma sojuszu. A dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia. Yy, możemy tutaj też polepszyć relacje z nimi. Dobra, za dużo siedzę w opiniach i relacjach. Musimy przygotowywać wojsko do najgorszego. Żeby nie było tak, że oni nas atakują, a my nic nie mamy i przegrywamy od razu. Więc nie chcę też, żeby tak było. Zobaczmy, tutaj musimy umocnić nasze wojska w Wilnie oraz w tym drugim czymś. Warena się nazywa to miasto, więc w Warenie i, w, i Wilnie musimy umocnić, musimy umocnić nasze wojska. Mam nadzieję, że to się nam w jakimś stopniu uda zrobić. Tak, udało nam się zrobić. I znowu czekamy jakieś tam parę tur, żeby... Mm, Tutaj nam się e, pieniądze nazbierały, ponieważ mamy ich mało. Hmm. Możemy póki co zmniejszyć e, wydawanie na badania i tutaj wojsko musimy coś zrobić z wojskiem, więc musimy na utrzymanie wojska poświęcić dużo naszych, e, naszych punktów tutaj. Okej. Za chwilę, za chwilę tutaj cała, cała Litwa będzie zasymilowana i będziemy mieli pełną tutaj pełną e, Polaków Polskę zamiast Litwinów. Okej, zobaczmy. Dużo nam się już pieniędzy nazbiera. Za chwilę dużo pieniędzy już się zbiera tutaj u nas na naszym banku i będziemy za chwilę ulepszać nasze wojsko znowu. Może spróbujemy tutaj nasze wojsko ulepszyć z tej strony. I z tej strony mamy mało wojska. I niestety będziemy musieli to w jakiś sposób zrobić, żeby to nie było tak, że ten nasze wydawanie, nasze pieniądze, które dostajemy co turę, naprawdę zmniejszają. Finlandia? Nie, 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 też nie, nie chcę tego zrobić. Chcę rozmowy pokojowe, dobra? Rozmowy pokojowe, dobra. A co tak się nagle zacięło? Jest. Aha! <laughs> Dobra, mieliśmy, mieliśmy do serio wojnę przez jakieś pięć, <laughs> jakieś, jakąś tylko jedną turę. Czy to było przez jakiś miesiąc, czy coś. Mniej więcej dwa miesiące, czy coś. Czekaj. Nawet, nawet chyba dwa tygodnie. Nawet około dwóch tygodni. Dobra. Hmm, Węgry nas mocno lubią. The road doesn't end. Okej. Ja myślę, że oni zbierają tutaj kupę, kupę wojska. Ała, to mnie trochę boli, ale yy, mam nadzieję, że zdążymy się tutaj wyciągnąć z tego czegoś, tej sytuacji tutaj. Yy, dobra, musimy zaatakować yy, coś w stylu Białorusi, żeby... O.
Jakby co, to wezmę sojusznika. Wezmę Wielką Brytanię. Jakby coś się stało, to to mamy. Okej, myślę, że oni będą mieli wielką armię właśnie tam. Wiedziałem, że będą mieli ogromną armię w tamtym miejscu. Więc my się po prostu tak przejdziemy tu. A i kurde, wszystko poszło się walić. Tutaj nasze wojsko musi się jakoś utrzymać przy granicach. Mhm. Słowacją to musi się utrzymać. Nie chcę, chcę na razie uniknąć stolicy, bo nie wiem, ile oni tam mają jednostek. Dobra, już przychodzi nasze wsparcie. Nie wiem, ile oni tego mają. Nie mam zielonego pojęcia. Nie mam praktycznie zielonego pojęcia, yy, co oni tutaj wyczyniają. Okej, no to oni w takim razie są... Okej. Okay. Myślę, że powinno to się... Okej, zobaczmy, zobaczmy co tam, ile tam jest ludzi. Ech. Było ich mniej niż myślałem. Mogłem od razu zaatakować stolicę. I by na to samo wyszło. Byłoby nawet szybciej. Czemu wszyscy mnie nienawidzą? Wszyscy, Algieria, Kazachstan, nagle mnie nie znienawidzili. To może dlatego, że zaatakowałem kogoś? Nie. Nie. Oni jakoś się specjalnie nie lubili z tym. I stworzyli koalicję przeciwko mnie. Od razu to widać. Zobaczcie, mamy tutaj pakt o nieagresji, daje dostęp wojskowy i ma dostęp wojskowy. To znaczy, że mają koalicję. Jak to wszystko mają razem z tury na turę. Tak więc yy, Mm, koalicje nie są takie złe, zresztą czasami w ogóle nigdy nie, nie użyłem sam koalicji i w tym właśnie momencie e, musimy zakończyć odcinek, tak więc e, żegnajcie się, widzimy się w następnym odcinku, pa pa!